Witamy, jesteśmy na Nowym Dworze rano, które jest pół do szóstej? Za 26. Za 26 musiałem tak, bo muszę córkę zawieźć później do tych lasek na 8. Tutaj mamy warzywka, nie warzywka, kurki też są. Tam ostatnio ktoś mi się o kurki jakieś pytał pod filmem. Ciasta, słodkości, więc dopiero będą wszyscy się rozstawiali. Ale kiełbacha pachnie, kiełbacha, karkuwa, gołąbki, gołąbki. Dzień dobry. Ciemno, słabo widać jeszcze. Chciałem nagrać i tak. W jakiej cenie tak mniej więcej takie widynki?
Po 60 zł.
Po 60 zł na takich dużych kosmach? Ten czarny też?
Tanio jak od złodzieja, wszystkie po 6 dych.
A czekaj, czy nie złodzieje.
Na pewno nie.
<laughs> Nie wygląda pan.
Zapraszam do domu.
No takie żółte ile pan ceni?
50 zł.
To pocztowe są?
Trzy pary gołąbek i para męskich, trzy para gołąbek.
<laughs> Przepraszam. Po ile te pocztowe? 5 dych?
A to brudki?
Mamy zboże, pogadałem z panem chwilę. Wyroby. Artykuły dla gołąbków. Panowie z karkóweczki jedzą. O, mały jeszcze rynek. Ja nie wiem, czy to się rozbuje.
Jest kiełbaska, proszę pana, jest karkówka, mamy hot dogi, mamy hamburgery, mamy człowieka, nagrywanie mamy, kamerzystę.
<laughs> Kolego tam się o pocztowe pytałeś.
Dużo rzeczy mamy.
Pocztowych są całe klatki, zobacz. Przywiózł pan, tak jak na żądanie. Tarczowe w jakiej cenie? Od 50 do 100 zł takie tarczowe. Pokażę ci. Tutaj są takie ładne płowe. Zobaczcie. Garłacze? Słucham? I garłacze po 100 zł. Ale wielkie skubance. Wstawać lenie. <laughs> Tutaj co to jest za rasa?
Niemiecki wystawowy, garłacze.
A tam to było, będę widział, ale ja na pocztowy się słabo znam. Białe trzymam to. I w jakiej cenie takie niemieckie wystawowe? Ile? Dobrze. Tu garłacze znowu mamy. Ładne tak. Pańskie też? A. Tutaj właściciela nie ma. Odszedł.
Kopytowa. Kopytowi nosi to ma pocztowe.
Nie ma nic. Taka jaka.
Stasio, bo ja nie nazwiska. Takie ma pocztowe, może przyniósł do Leszka, do Darka przyjść. Mówił? Nie przyszedł.
O, jakie ciemne, fajne. W jakiej cenie takie ciemne? 500 zł. Takie kosmy. Blajwindry tak średnio, coś powiesz, czy bo to będzie różnie, nie?
600, 700, do 1000.
No. Ale są. A w jakiej cenie te żółte waszwance? 250 zł za waszwance żółte. One są chyba w parze, nie wiem. Ceny coś podobie jak tutaj?
Różnie, 200, 300, 400, zależy.
Aha. No i to żeby się po kolei pytać i zrobić 2 godziny filmu znowu. I widynki w jakiej cenie? To jest para?
Dwie samice po stówie.
Dwie samiczki po 100 zł. No tak drogo. Siwe bociany. To jest słabe światło jest.
Są tam czyki obydwa.
Blajwinderek taki w jakiej cenie?
200 zł.
200 zł. A składowy taki jaśniaczek?
Wszystkich młodziaków 150.
150, proszę bardzo.
250 zł sprzedawałem kalinowe.
Jeszcze się o perłowego bym spytał, w jakiej cenie? 300 zł. Blajwinderek, ale jaki wysoki.
Trzeba trochę zmieniać, kurwa, gatunek, bo zaraz się
Dobry. W jakiej cenie takie pawie?
50 zł, zależy który. Po 200, od 50 zł w górę.
Od 50 zł w górę takie pawie. Ale jak to nagrać? <laughs> Parasole tylko widać.
Takie jeszcze będą.
O. Mama mnie namawia na takie. Winer w jakiej cenie?
Stówkę.
100 zł winer.
Wszystkie trzy po stówce.
I pawiki też po stówce. O, pocztowe. W jakiej cenie?
3 dych w górę.
Po 30 zł zwyż.
Dzień dobry. Można coś nagrać?
Trzeba.
Tylko już włączać. Poszło. W jakiej cenie takie krymki?
400 zł.
400 zł te krymeczki czarne. A te drugie to są
Maściuch polski.
maściuszki, o. I w jakiej cenie takie?
300 zł ta para.
300 zł. Właśnie. Pocztowe feleczki.
Ciemno tu, kurdeszka.
Nie, ja i wcześniej jestem, bo muszę być na 8 w Wylaskach pod Warszawą i... Felek?
Felka.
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 O, rzadkość. I w jakiej cenie taka?
50 zł.
50 zł. Felka. Ładna, nie? Dobrze, że matki nie ma, bo już by w klatce była. <laughs> Ciemne?
Ciemne samce tam.
Samce po.
Dych.
A to są też czeple, no.
Cieple, tak, para cieple.
I po ile one tak mniej więcej?
Po 10 zł, jakby to dał, to jeszcze kawę postawię.
Po dychu, jakby ktoś wziął.
<laughs>
<laughs> A mam chęć na kawę. <laughs> O. Dwa szwance tutaj.
To Rumuny.
Para. Rumuny. O, bo to nie widać, tu ciemno.
To są same Rumunki.
I w jakiej cenie?
No tak różnie, 30, 50 zł, tak w tych granicach.
Od 30 do 50 zł. I tutaj jakieś pocztowe pan ma?
Tak.
Co to jest za rasa?
Milki.
Milki. I w jakiej cenie takie?
6 dych, 7 dych, to zależy też jeszcze.
Od 60 do 70 zł. W jakiej cenie tak mniej więcej takie żałobniki masowe? Po 40 zł, tak? Bo ja widzę, że tutaj ich sporo jest, nie?
9 sztuk już.
No. A to tak średnio, czy jakby brał wszystkie, to po 40? No to <laughs> tak właśnie nie. <laughs> A oni tutaj ciasno mają, to...
Ciasno nie siedzą.
A żółta czajka? Ile taka? 40 zł, Paweł, widzisz?
To samczy.
Przepraszam. Dziękuję. Na tapetę pójdzie.
W jakiej cenie taki brudek?
Nie wiem, ile ten podwójny? Oba samce po 3 dychy.
Po 30 zł takie brudki mamy.
I czerwony, i czarny, oba samce.
A boczki? Bo
Boćki te para parzyste.
za
Te to 8 dyszek, a te 4 dychy. Ale one są tak wysokie, kosmy mają nawet.
80 zł te.
I ona i... A, to ja te wziąłem, bo patrzę, które wziąłem. Co?
W jakiej cenie te białe pocztowe?
Po 10 dychy. Nie wiem, bo to ja swoje sprzedałem i kumpel mi dał, żeby...
Aha. Mhm. Tam ktoś się mnie pytał, a te glazer oko są na białym oku.
Znaczy ja mam na nich, tylko nie dzwoniłem do kolegi.
Mhm.
A ja swoje sprzedałem, on mówi, to weź moje. Ale on mówi, jak tu nie sprzedam, to zaraz telefon przyjeżdża, bo on same białe chowa.
To... Mhm. Po 10 zł, ale to pan mówi, że jak dzisiaj ich nie sprzeda, to ktoś ma zabrać. A tak to po oddychu.
Nawet mogę panu zadzwonić do niego, na głośnik wziąć, że nie oszukuję.
Nie, nie.
Na głośnik telefon mogę wziąć.
A te bociany masłowe?
Też ze 4 dychy.
O, fajne ceny. Dziękuję.
Ja białych pocztowych miałem 80, zabrał ode mnie, tak raz trochę, drugi raz trochę. Tylko że ja to korzystnie wychodziłem nie po dychu, po dwie dychy, bo na słonecznik się wymieniłem i na ten, do zboża.
Na tapetę do filmu sobie to wezmę.
No. A ja słonecznik kupuję od niego po 2 złote, a na targu po 4, nie? To mi się opłaca, ja biorę od niego nie dość, no ale mówię, nie dość, że kurczę ten taniej mi liczy za słonecznik, to jeszcze ptaki się wyzbyłem.
A to wszystko się nagrywa. <laughs> Mhm.
Dość dobrze.
No to bardzo dobrze.
Wziął ode mnie po 40 tych białych.
A w jakiej cenie pan masz takie nywki?
Za te żółte 8 dyszek, para parzysta jest, a te po 3 dychy, te inne, po połowę.
O, a tutaj Budapeszty.
A tu takich to by było po 5 złotych. Trochę po dychu, no.
Aha. Tutaj pana też nie ma. A nie kiwały ptaszki. Składowe jaśniaczki.
Ten samiec 500 zł, te samice po 400, te po 200.
Tutaj po 200, tutaj dwie samiczki. Tańsze i samczyk 500. Nie będę nagrywał długiego filmu, bo nie ma czasu. Ale tutaj nie można przejść i nie nagrać. A w jakiej cenie tutaj ma pan? Widynki te wykoronki, tutaj na przykład te czerwone.
Czerwone za 120.
120 zł para. Czarne ile? 110? 500 czarne, o.
Masłowe. Dwa samce te bociany APO. Po 40 zł. A tutaj takie czarne krymki. Po 30 zł. Żałobniki parzyste? Parzysta para z żałobników. Za 40 zł. I wyszłance koncate czarne, cała para i jeden młody ponik po 20 zł. W jakiej cenie takie pocztowe?
Nie pocztowe, garbonosy.
A w jakiej cenie?
Zależy który.
Aha. Tutaj pan mówi, że różnie, takie białe po 200.
Para 200.
Para 200, no to po stówce, a tutaj jak po 60 to 100. Dziękuję. Ładne kasztany. W jakiej cenie takie kasztany? 150 zł para. 150 zł para. Te czerwone są na biały ogon. Tam jest jeden czarny.
Na zegarek będzie stał.
Widyny łódzkie.
Jedno tu,
Deresie w jakiej cenie tak mniej więcej powie pan od do?
Zależy 5 dych.
Po 50 zł, no.
Sztuka.
Średnia taka cena, prawda?
Proszę?
Średnia taka cena.
Taka cena jest. Jak kur to jest inna, jak sztuka to tak jest, jak jest.
50. Dziękuję.
Tam. A już została ona do wydania.
W jakiej cenie takie?
Ta żałobniczka stówkę, tamte jaśniaki po 5 dych.
No to te żółte, nie?
Biało ogon.
500 zł za parę.
To zjemy, bo tego nie ma i kurwa myślałem, że ty więcej nabiorę.
Kupujemy. No ja mam 5 już, nie? Dwie samice mam i dwa samce.
A widyny ile? Te na białych ogonach 250 się ceni.
Łódzkie.
No szukam, zobaczę jeszcze może gdzieś.
Jeszcze się może trafi. No. No to dopiero się zaczynają.
Dziękuję.